Siemanko, witajcie, z tej strony Aruś i witam was bardzo gorąco w kolejnym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie długo wyczekiwany opening na 3 ekrany. No jest ze mną mój brat, na którego oto jest konto, od razu wam pokażemy.
Siema.
Tutaj mu brakuje postaci takie jak Mortis, Max, Kiełek, Byron, wszystkie legendy oraz Colette, Lou i pułkownik Ruffs. Ma tu 12,5 tysiąca pucharków i jego szanse sobie zobaczcie. No, na legendy nie, trochę średnie małe, ale na epika i mityka są duże. Także mój kolega jest.
Siema.
I to jego konto. Ma 8000 pucharków prawie. Ma 29 postaci, brakuje mu Mortisa, Tary, Pana P, Byrona, legend i wszystkich chromatycznych. I jego szanse jeszcze wam pokażę. No to tutaj na legendy są jeszcze mniejsze, ale na mityka i epika takie jak u Adiego. On ma 37 skrzynek, Adi ma 99. Oho, zgasło mi. <laughs> To nieźle.
Wytniesz to.
Dobra, jest, jest, jest. No i mi brakuje Spike'a, Amber i pułkownika Ruffsa. I mam naprawdę duże szanse. Nawet ogromne wręcz bym powiedział. O.
O, masz jeszcze Brawl Boxa na sam początek.
No i Brawl Boxa też otworzymy. Na legendę mam dużo szanse. Myślę, że Spike i Amber mi dropnie. No i myślę, że możemy zaczynać otwierać. To najpierw
Najpierw tego. My otwieramy tego.
my otworzymy tego Daryla. Otworzymy najpierw. Dawaj, skina Daryla.
Daryla?
Czy ty już otworzyłeś? Nie, dobra.
3, 4.
Czekaj. Dobra, no jest skin do Daryla.
O, fajny.
No ten nowe tło, no. Dobra, czekaj, wszystko widać? Wszystko widać, okej. No i tego Ruffsa dawaj.
3.
4. Dobra, otwieraj.
A dobra.
No jest 43 u mnie postać. A i fajne takie ten. Takie tło, no. Kozackie. Dobra, uważaj, bo ci zgaśnie.
Jeszcze skin, jeszcze skin.
No jeszcze skin do Ruffsa. Boże, od razu przewinie. Nie, dobra. Dobra. I skin do Ruffsa. No i przechodzimy do tego, co najlepsze, czyli skrzynek. Ale się długo kręci.
Jezu.
Dobra, otwieramy.
7%.
Dobra, spokojnie, dasz radę. To jeszcze Brawl Box otworzę szybko.
O, mamy tą misję.
No ty masz, no. A ja też w sumie będę miał. Dwa? A, bo Ruffs to otworzyłem, tak. <laughs> Takie się nie szczęście.
<laughs> Aruś zdziwienie.
No dawno nie było dwa. Dobra, wchodzimy w karnet.
2. Najpierw o to ja otwieram. O tego Big Box.
No to Big Boxa tego pierwszego. Kurde, tyle zbieraliśmy to. Ja muszę mieć trójkę.
3, 4. O, ja coś mam!
O, ty coś masz.
Ja coś mam!
Ile miałeś monet, Kornel?
Nie wiem.
44 on miał.
Coś też masz? Nie.
Dobra, <laughs> ja
Adi coś ma? Czekaj, ja nic nie mam, dobra.
Star Power będzie. Przyjdzie
nie mogę Star Powera, mogę tylko gadżety.
Gadżet. Dobra, trójka. Ej, no dobra, z pierwszej skrzynki, koks. Przewijaj to, dawaj, dawaj.
Dobra, Brawl Box.
Nic. Teraz Megabox. Arek.
Big Box. No dobra, to my otwórzmy Megaboxa.
No mega box.
3, 4.
2.
5.
A, to ja z dwójki nic nie dropię. Ja w ogóle muszę dzisiaj konto maksu, jak dużo będzie monet. Dobra, Big Box. Dawać. Ja mam jeden w ogóle.
Ja nic.
<laughs> Dobra, monety. Brawl Boxy.
I wiesz, mam podwajać, Jezu.
O, dobra, dobra, to dobrze.
6%.
Spokojnie, spokojnie, damy radę. Dobra, Big Box. A, ty już Brawl Boxa jeszcze nie otworzyłeś, dawaj.
Ja już jestem.
Otwieraj, otwieraj, my już jesteśmy dalej. Spokojnie.
Kornel jak się spiął z tym.
Dobra. Dwójka.
Nic.
U mnie nic.
Nic.
Dobra, monety sobie odbierz.
Big Box.
Kornel, a, już odbierałeś, dobra.
O, ale mam
No nie.
Może otwierać kolejnego.
monet.
Dobra, otwieramy.
133. O, poczekaj, poczekaj, bo mi za daleko poszło.
Jeden znowu.
A ja? 2. <laughs>
Raz do Rawsa, raz do Stu.
Dawaj szybko.
No to otwieraj, otwieraj, spokojnie.
To może ja będę otwierał od razu, bo się po kolei.
Dobra, 9.
No dobra, no to będzie widać wszystko, tak jak coś to otwieraj, my cię doglądamy.
O, Kolet!
Co jest? Z czego?
Dobrze, z Big Boxa.
Co?
No.
Ale koks, dobra.
A miałem 40. Ile miałem monet?
52.
52.
Ej, dobra, z którego Big Boxa?
O, z 9. Może ci też to nie dropnie.
Ja teraz go otwieram. No.
Nie, nic.
Nie. A dobra, gratuluję. Dobra, pakiet.
Teraz pakiet.
Ciekawe jakie odznaki. Do bóla mi do kiełka dorosłych.
O, patrz, jaką ja mam do Daryla fajną.
Ej, fajna. O, masz do Serge'a, ja mam ogólnie ten.
No.
To do bóla mam na drugim koncie.
Dobra, i teraz Megabox.
I 2 razy 400 to...
Co ty, Kornel, otworzyłeś?
400. Nadal nic nie ma?
No.
Już miałem postać.
Ty, Madria, masz 5.
Ale on ma farta, on ma cheaty.
Ja mam jedynkę cały czas.
To ja mam hity.
<laughs>
Cheaty, no normalnie. Do Rawsa, bo mam mniej punktów.
O, teraz ja też mogę.
O.
Ja też do Rafsa biorę od razu. Wpakuję mu punkty.
5.
Kurde, mi nic nie chce drobnąć.
Mi też.
Spokojnie.
Teraz z 12.
Ale dobra, mam tyle skrzynek, że co tam się martwić. O, podwajacze żetonów, dobra.
<laughs> I w ogóle ci nie zrobi. Co to się ma?
Czekaj, ja sobie muszę szansę sprawdzić.
O, mam coś znowu!
No nie!
No to otwieraj.
<laughs> Jaki gadżet, gadżet.
No, do Tika ten nowszy.
No nowy, no. O, gratki, gratki.
Ej, dlaczego my mamy takie niefarta, że otwieramy już drugą?
Czekaj. Dobra, podrosły mi szanse.
Poczekaj, może ja też zobaczę sobie szansę.
Trochę podrosły. No tobie raczej spadły, choć może, kto wie.
Spadły trochę na legendę o kilka procent.
Troszeczkę. Nadal mam dwa, no nie chce mi. Nawet gadżet na początku. A mam tyle gadżetów i starpowerów do drapnięcia.
Może ci dropnie pod koniec legenda. No to ci nic nie daje.
No ja liczę na to, do tego się na razie nie złoszczę.
Dobra, ten big boxik teraz musi coś być.
Co to była szóstka?
O, mam coś! Znowu gadżet!
Szóstka!
Dobra.
Będzie postać.
Dobra, szóstka była. Tak? Masz tylko postać?
Tak. Nie.
Jednak nie.
A nie, gadżet.
<laughs> Jednak nie.
Gadżet, kurde, a to...
No ja dalej
A,
Ale dobra, do Jackie.
piątka.
Jackie.
Do Jackie jest fajny. O, dobra, już coś mam na początku. Tak legenda. Tak na początek odcinka.
<laughs> Dawaj.
Dawaj, legendę. No, takie,
A.
Do Nani może.
nie!
O, ja go mam.
Dobra. Jest, jaramy się. A dobra, coś jest, coś w końcu odblokowało się, bo już myślałam, że nic mi nie będzie w ogóle dropić.
Dobra, dwój megabox.
Zacięło coś się. Też mam megaboxy.
A już kończę skrzynki.
<laughs> Ja już kończę.
Nie. Na który masz?
I 30 któryś.
Co, już na 30 którymś jest?
No, bez kitu.
To co my tak daleko?
Ja mam nadal dwójkę.
Ja dalej piątka, z Megaboxa jeszcze nic mi nie dropnęło.
No jak kolec. O, Star Power z Brawl Boxa.
O, ja gadżet z Brawlboxa.
Widzisz, z Brawl Boxa są jeszcze. I do Lu trafiłem Star Power pierwszy. No dobra, fajnie, fajnie. Czyli wszystko widać, wszystkich widać. Dobra, wszystkich widać. Jedynkę teraz dropnąłem. I teraz z kolejnego
Mega box.
Ja patrzę teraz ten szansę.
Big Boxa coś leci. Znowu jedynka.
Piątka.
Tylko ty już wiedziałeś, jak ja jestem.
O, szanse mi znowu takie same się zrobiły.
To dobrze.
Może znowu tylko trafię kogoś.
Ja mówię po dwa jacy.
Ja myślę, że teraz wezmę sobie...
No widzę właśnie. Ej, bez kitu. 400 było, 200 jest. Ej, zacięło mi się.
Ja wezmę sobie do Dynamike'a punkty mocy.
Ej, dobra, znowu coś jest z Big Boxa. No patrz.
Postać.
Nie, kolejny gadżet. O, do Franka teraz.
O, do Franka.
Cały czas nowsze, te nowe gadżety cały czas mi dropią.
Już tylko trzy skrzynki.
Dwójka.
Dwie skrzynki zostały.
Serio?
Tak.
Że coś ci jeszcze dropnęło z tych skrzynek.
Nie.
Nic mu nie dropnie oprócz jednego gadżeta.
Czemu? No, coś było, coś było. <laughs>
Nie, nie było. I ja, drugi gadżet.
O, masz, no masz gadżet.
Do B chyba, nie do gadżetu.
Nie no, postaci nie możesz, możesz tylko postaci drobić przecież. Nie pamiętasz? <laughs>
O, może? A nie. A
A, bo ja mam dużo.
O, ja też już dochodzę do 30.
co ty teraz otwierasz? Ja już mam.
To możesz poczekać teraz, że...
A, mogę mieć, bo mam
Nie, ja już
Dobra, to otwieraj.
dużo tych.
otworzyłem.
Szkoda, że nie trochę do Edgara.
Już skończyłeś?
Tak.
Dobra, to przestawię kamerkę.
O, ja minkę sobie odblokuję.
Ale mogę.
Możesz jeszcze coś wbić sobie, jak chcesz.
Tak ulepszę sobie Edgara po prostu. Już tak pokazuję.
To sobie polepszej.
Edgarka na ósmą mam już.
Co to była, Adrian, za skrzynka?
I mogę.
Big Box.
Ej, te odznaki teraz o tak są dziwnie pokazane, że takie mniejsze są. Dobra, o, ja mam znowu coś.
Postać, dawaj, niech będzie.
No nie, no znowu gadżet.
Dobra, ja czekam, Arek, z tobą na
Już mam ten gadżet.
Maxa!
Ja się już mylą konta, czekaj.
Megaboxa.
Ja mam 5 nowych rzeczy już? Boże. Albo miałam 3 gadżety, no.
A ja mam na razie postać jedną, ale mam.
I Dobra, znowu wzrosły szanse, znowu wzrosły. Jeszcze 83, 11 koła już mam w ogóle.
Ja czekam na ciebie z Megaboxem na razie.
Monet. Może dzisiaj wymaksuję to konto. Dobra, ale bardziej wolę legendę niż wymaksowane konto. Dobra, trzeba wymaksować tego Stu i Rafsa, żeby były większe szanse, że coś dropnie.
Ja czekam na razie z tym Megaboxem na ciebie.
Z którym megaboxem? O tym?
No o tym, co teraz jest.
Czekaj, to trwa już tylko 50 punktów. Do Stu mam mniej. A, bo on jest na drugiej mocy.
Dobra, trzy.
No dawaj, otwieraj, już się nie szczaiłem.
Jakby piątka teraz u ciebie wypadła. Trzy rzeczy.
O Boże, to było dobre.
Ej, mogę głosić mega boxa, ale nie będę miał karnetu.
Kurde, nic mi teraz nie idzie.
Nie, to zbierz na karnet, spokojnie. W końcu będziesz miał więcej megaboxów.
Patrzymy szans. Ja też mam tylko 5 rzeczy.
No mi jedynka znowu dropie, no co jest?
Dobra, ja skończyłem. Jeszcze ekran.
Dobra, spoko, spoko.
O, ale mi na szanse na legendy ciągle wzrastają.
Przesuńcie się tak bliżej bardziej się teraz.
A dobra, to się przecież widać wszystko, czekaj. Żebym ja widział ekran w ogóle, co ja klikam.
Dobra, i nic nie ma.
Coś kliknę i będzie wiedział, co się dzieje. A co to było? Big Box?
Big box, big box.
O, coś jest!
Gadżet.
O, ten do pana P nowy. Ej, dobra.
Do kogo by tu dać punkty mocy?
Ale tu już tylko Rafsa mogę? Stu wymaksowałem? Ej, zaraz się szczaimy.
Dobra.
Mogę do Franka.
Nie.
3. Czy będzie dwójka się świecić? Nie. Dobra, jeszcze Stu nie wymaksowałem. I co, legenda?
Nie, kolejny gadżet.
No to nie miałeś tego?
Dobinie. Nie miałam gadżetu?
Syrostopie już dawno go miałem.
Syropostop.
O, mam coś! Dobra, jest.
On spowalniał.
Dobra, czekaj, otworzę Big Boxa i już na 3 Brawl.
I teraz postać.
Gadżet, nie może być postaci, tak jest!
Aj.
Do Dynamite'a. No dobra, spoko, spoko.
A, ten to lubię.
Ten to lubię, no.
Dobry jest. Dobra, teraz musi być
Za darmo to bierę.
Nigdy tym nie grałem.
szóstka. I 5, no.
Piątka. Nie wiedziałeś jeszcze? Tak ci się zatrzymało?
No bo zamknąłem oczy.
<laughs> Zamknęło.
<laughs>
Ja już prawie maksuję Stu i Rafsa.
Byrona.
No mi się myli z poprzedniego openingu.
75 punktów mocy.
Ja mam 45 poziom.
Dobra, damy do tego.
Który masz poziom?
Do Rafsa.
A ty, ja już tu byłem przed chwilą.
Ty na którym jesteś?
45 megabox mam.
A, poczekaj na mnie.
Nie wiem. Dodawaj szybko.
Ile już odebraliśmy nagród?
Nie wiem, zaraz ci powiem po tym megaboxie.
I jeszcze o to.
Dawaj. Na 3, 4.
3, 4.
On już dropi.
Ry.
Nic.
Ile monet? Pa, jeszcze coś jest!
Co?
O to wymaksowałam dwie postacie.
Gadżet.
Colette.
Star Power!
Nie, do Nani, dobra, Cox. Ale mam ten star power na drugim koncie, mi się myli. Czekaj, już chyba wymaksowałem. Nie mogę już punktów mocy zrobić? Zobaczę.
O, do Colette dam punkty.
200 aż.
Nie, jeszcze mogę punkty mocy. Ale mi szanse wzrosły. 1, 0.1309. Dobra, na tym koncie jeszcze nigdy takich szans nie miałem.
Na legendę?
Nie ma.
No, na legendy. Aha. No dobra, to poczekam, bo może mi ta legenda dropnie.
No ile ja mam, kurde, tego? Te megaboxy są nieszczęśliwie.
No bez kitu, już nie mogę już punktu... Czemu się tam pokazało, że mogę jeszcze punkty mocy dropić?
Jest coś.
Co? A, ja się nie szczaiłem, że to się świeci.
Ale duże szanse mam! Boże! Ile tych szans!
Może się legenda dropnie jeszcze. Ja się nawet nie szczaiłem, że to świeci. Dobrze mi powiedziałeś. Dobij, drugi gadżet już.
Może jeszcze drobnie mi na tym openingu legenda, tak mi podrosły.
Czemu nie?
Jak będzie jeden, to już wiem, że...
Jest jakaś szansa. O dobra, znowu coś mam.
Jest coś, błagam postać.
No nie, do Tary gadżet. Ile tych gadżetów i starperów? No dobra, coś jest przynajmniej, no ale...
Ja biedny.
Dobra, błagam, szóstka.
Niech ta legenda.
Te megaboxy są na serio dla mnie nieszczęśliwe.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ja mam szczęście do podwójnych żetonów.
No, ty masz do... Dobra, znowu coś jest. Znowu gadżet, no co jest?
Ja już wiem, że to są gadżety.
Dawać mi tą legendę, no ile?
Jak dropniesz spajką, to mi tylko.
11 nowych rzeczy. Ile mam tych... Ile gadżetów? 10 gadżetów chyba.
I jeden Star Power.
No, Star Power i gadżety same. 10. Dobra, 40...
Jest!
Zostało mi 49 skrzynek.
Nareszcie! Jeju! Nareszcie!
Nie będzie, będzie gadżet.
Dobra, to nacelujemy na ciebie. Czemu? Może legenda?
Gadżet będzie.
Legenda. Nie, na takich szansach nie. A. O, do Edgara, do Edgara.
Mam duże szanse, Arek.
No i Edgara, którego ja chciałem.
Ale jeszcze nie takie, żeby dropnęła legenda.
Ja chciałem mieć tego Star Power na Edgara.
To był gadżet.
Gadżet.
O! Z Brawlboxa.
No patrz, jakie duże już mam powoli.
No, może będą jakieś.
Zaraz będzie tysiak. Zaraz będzie tysiak, Arek.
Kurde, ale że mi Spike albo Amber nie poleci?
Tak jest.
Nie, no ja nie wierzę, jak mi nic nie dropnie. Zbieram ten opening ponad miesiąc, się głowiłem na 100, 130 nagród. No i nie mów, nie gadaj, dobra. Jeszcze jest czas, jeszcze jest spokojnie.
<laughs> Czas.
Czas. Skrzynki są. Kurde, myślałam, że to jedynka taka czerwona.
Tak, taka czerwona.
Ale dobra, to w sumie będę jeszcze miał potem punkty mocy do tego, do wykorzystania.
Ja mam tyle czerwonych jedynek, Arek, tylko że nie świecących.
Ile mam monet? 15 tysięcy monet, kurde.
Musi być ponad 20 parę tysięcy.
Big Box. I gdzie ty jesteś? Na którym? A, ty dopiero tu.
59. A co, ty gdzie jesteś już?
Ja już prawie na ja już na 60.
To tak samo jesteśmy. Czekaj, otworzymy razem Megaboxa.
Czekaj, ja zobaczę te szanseczki.
Czekaj, razem Megaboxa otworzymy.
Szanse.
Dobra, ej, może ci... Dobra, dobra, dawaj, dawaj, legenda leci niedługo.
8 już mam!
Ale masz tylko 17 nagród, więc tak... Nie wiem, czy...
A może żegnamy Kinetto?
Czy...
Ja nic. Ty też nic. Chciałem Big Boxa za to. No i nic, no kurde.
Patrzymy, teraz szanse. Znowu.
Nic nie będzie.
Co no, co skrzynkę nie patrz szans. Co ty myślisz, że ci szanse wzrosną co skrzynkę?
No, dalej te same. No, no.
Dobra, jesteś. Legenda.
Gadżet.
Proszę, legenda. No nie, no co jest?
Przewidziałem przyszłość.
No akurat się nie dziwię.
Dobra, teraz Megabox. Teraz jest postać.
Też mam Megaboxa. Nie no, piątka.
No skąd wiedziałem to?
No nie ma. 500 monet. Po co mi odznaka dawać postać?
Ej,
I z Brawl Boxa, i z Brawl Boxa.
Biorę postać!
ja może nic nie dropłem przez to, że ja nie dam dropnąć darmowej skrzynki Maxa.
Nie. A, czekaj. A, no tak, mówiłeś mi. Kurde. No nic nie ma. Nie, no nie wierzę. Super, coś. Weź się zlituj. Tyle czekałem.
<laughs> Nie, nie lituj się.
Tyle tego Spike'a albo Amber. W ostatnim openingu dałeś mi Sandy. No super, cel.
Daj mu Amberka, a nie Spike'a.
Nie wiem, dla mnie w sumie bez różnicy. Ważne, żeby była legenda.
Spike jest najlepszą legendą.
Dobra. Czary, mary, hokus pokus.
Nie, możliwe.
Tu jest szóstka jak...
Nie będzie.
Bum!
Mówiłem, <laughs> przewidziałem.
No nie, nie, nie.
I 400!
400 podwójeczna.
Raz dostałeś jak ja. On w ogóle jeszcze nie dostał.
Pakiet odznak, dobra. Co tam za odznaki?
400.
O, 500 punktów.
Do Penny, do Franka i do Tary, dobra.
Do kogo brać 500 punktów?
Nie wiem, rób jak chcesz. Dobra, mi zostały big boxy.
Do Edgara.
Dawaj do bóla.
Zostały mi big boxy.
Nie. Do Edgara daj, bo Edgar jest dobry.
Zobaczmy szanse przed tymi big boxami.
Nie, biorę do...
Rapsa.
Jakie szanse mam? Ja nigdy takich szans nie miałam na tym koncie. Z 1, 4, 10.
Dobra, teraz!
Dobra, muszę coś dropnąć.
Proszę, nie patrzę.
7! O kurde, 7!
Tak! Dobra, nareszcie!
Będą dwa gadżety będą, dwa gadżety.
Czekaj, czekaj! Nie, będzie postać.
Dwa gadżety będą.
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj. Nie będę ci mówić. Ajajaj.
No, szkoda.
Dwa gadżety. Dwa!
Skąd?
Ale dobra, ale było!
Ej, oba! Oba do Tika czy... Nie, który, do kogo był pierwszy?
Nie, do tego, do Rosy.
Do Rosy.
Ale skąd wiedziałem?
Ale dobra, ale było, ale coś było,
No. Ale że
Ale
dzięki.
7?
skąd wiedziałem?
Już ci się kończy. Już koniec skrzynek.
Będą dwa. A ty tylko...
No szkoda, szkoda.
Ty też się kończy już.
No ja też już.
Dobra, wymaksuję Serafsa na Star Powera.
15, dawaj, my też otwieramy teraz.
I teraz to jest...
Do Dynamike'a?
Dawaj, każdy otwiera po...
O, fajna, do Karla epicka ci dropnęła, dobra.
O, fajna!
Ej, dawaj teraz każdy otwiera po 5 skrzynek.
Dobra.
Zobacz, jak tam szansę masz.
Może otwieramy teraz po 5 skrzynek.
No to sobie otwórz jedną. Nie po 5, jedną sobie otwórz. Otwórz, jakie masz szanse? Znowu duże. Dobra, otwórz.
O, ale giga.
Ale nie tak przeklikuj, tylko spokojnie.
Mogę też jedną?
No otwórz.
Dobra, legenda.
O! Nie.
Ale Star Power.
Do kogo? Do Tary. Mam już pierwszy, dobra.
Arek, ja ulepszam syna Star Power go.
Nie, no jak legendy nie będzie.
Arek, ja
Nie, nie
Dobra, to
na Star Power.
będziesz miał.
ulepszę, bo ja się skupiłem na Big Box.
Możesz nie mieć. Trochę zabraknie ci. Jak zabraknie
Ile zostało?
Nie
ci jeden...
12 Big Boxów.
zabraknie mi.
Emocjonująca końcówka.
Dobra, mam na Star Powerze tego.
Boże, no drop, daj, super, mam takie szanse.
Nie.
Nie.
Bo 400. Kurde.
Daj.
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 Daj Amberkę.
Daj.
Czy Spajkę, najlepszą legendę.
Daj.
Dobrze.
Daj, daj, daj.
Nie daj. <laughs> Daj.
Daj. Dwa!
Dwa gadżety! Dwa gadżety!
Nie! To jest postać.
<laughs> Dwa gadżety.
Z dwójki świecącej. Mój kolega tak dopnął Spike'a. I gadżetnik, i Spike.
Drugi i gadżet drugi.
Spike.
Drugi gadżet.
Nie! Nie, no nie wierzę. To, no.
Wiedziałem.
Że dwójka z Big Boxa i dwa gadżety. Nie no.
Wiedziałem, mówiłem ci.
I 16 rzeczy mam nowych.
15, 14 tych.
No takie szanse mam, no co jest?
<laughs> Nie drobni ci.
Supercell, no. Takie mam szanse, nic nie ma.
Za mało skrzynek.
8 Big Boxów. Za mało, 130. Nigdy tyle nie zebrałem. Znaczy no, na tym openingu największym tylko, ale tak to... Kurczę, ale cisza.
Szczęśliwa szóstka.
Szóstka z Big Boxa. A jeszcze świecąca. No nie wiem, nie powiedziałem. Dobra, 4 Big Boxy.
Szczęśliwa trójka.
A że 6 Big Boxów, bo ja myślałam, że też chcesz, żebym szóstkę dropnął. Nie, no ja nie wierzę.
Szczęśliwa ósemka.
Daj. Daj! Nie. Nie, no. Dobra, spokojnie, jeszcze są punkty mocy.
Mogę ja, mogę też ja.
Ale już nie ma skrzynek. Dobra, jakie szanse. Nie, no. Dobra, cicho.
Sześć jeszcze.
Daj mi.
Daj.
Nie daj.
Daj.
Nie ma!
Uwaga, nie no. 4.
Daj mi!
Nie. Dobra, co zostało?
Dużo, dużo, dużo jeszcze.
Dobra, jeszcze to mam, czekaj, jeszcze mam 100, czekaj, zostaw, zostaw, bo za to będą megaboxy, za to jest big box. Megabox na koniec. Nie.
Nie ma, nic nie będzie.
Nie będzie.
Super, to dobra, nie sprawdzam. 3 rzeczy?
Jeszcze trzy.
Na samym początku.
A, jeszcze ominąłem to, dobra.
Big Box.
Ja z Kornelem po megaboxie.
Ja otwieram te megaboxy.
No ej.
Nie, no ja otwieram. Nie, nie mogę.
Nic nie będzie, nic nie będzie.
Nie. Boże, no super, co nie, no nie wierzę. Naprawdę nie wierzę. No takie szanse, super. Boże.
Dobra, mam takie same szanse, chociaż...
Zlituj się, ostatnia.
I jest!
Gadżet, gadżet, będzie gadżet.
Co się...
Poczekaj, poczekaj, czekaj.
Nie, czekaj! Spike z ostatniej skrzynki!
Nie ma.
Nie!
Wiedziałem, mówiłem, że...
Nie, nie.
Proszę zostawić łapeczkę dla Arka, Arusia i ty, bo jest największym przegranym dzisiaj.
Nie. Nie, no nie wierzę.
Proszę dać mu łapeczkę.
17, czerwona 17.
Ej, czekaj chwilę.
Czekaj, nie no. Nie, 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 no ja nie wierzę, no czemu? No, nie no.
Ale to
Dajcie mu łapkę.
Nie, no z takiego tego.
Dajcie mu łapkę, subskrypcję, bo jest dzisiaj największym przegranym.
Nie, no nie wierzę.
największym pechowcem.
A nie, największym przegranym się mówi.
Co są big... O dobra, nie, dobra, czas, czas. Jest megabox za 1500 star pointsów, nie zauważyłem, dobra.
Co? Czemu?
Cisza. Teraz jest legenda.
<laughs> Nie ma nic,
Bu,
Supercell.
Arek.
bu,
Nie.
Aruś się dzisiaj zawiódł na Supercellu.
Dobra, podrosły szanse. Co tam szanse? Nie no, super. Jak tak można?
Dawaj zagramy sobie jak to, Liga Mocy.
Czekaj. Jeszcze poulepszam tak wszystkich przy tym.
Ja nie mam przecież, no może mało procent.
Przy widzach.
Ja już ulepszyłem i mam na Star Powerze tego, jak on, Rafsa.
Czerwona 17, dobra, sobie podbieramy wszystko.
Jo, ja mam iminek wszystkie mam.
Czyli tak, dobra. Gadżet do Poco. Ochronna melodia, dobra, spoko. Poko, spoko. Gadżet do Gina drugi. Mściwe duchy. Do Nity sztuczne futro. Co tam dalej? Do Franka oba gadżety. No spoko, szkoda, że nie Star Power. Do Kruka ten drugi, ta tarcza ochronna. Dobra, do Gale'a jest skocznia.
A ci się nie leżało nawet.
Jak się nie należało? <laughs> Jak się nie należało? Dobra, do B dwa gadżety.
Było z kruka.
No i co z tego? O dobra, i teraz przechodzimy, ulepszamy Tika.
Dawaj na Lidze Mocy.
Czekaj, ulepszam Tika na Star Power.
Star Power?
No bo mam tyle tysięcy, że chyba wymaksuję te konto, mam nadzieję.
Uuu.
9, dobra.
Bibi.
Choć nie, może mi zabraknąć troszkę. Ale może, kto wie.
Daj mi też kliknąć na Star Power.
No to sobie kliknij.
Aha, kliknąłem.
Dobra, fajnie. Przynajmniej wymaksujmy konto, to będę zadowolony synek.
Ej, gram Tinekta.
Na Ligę Mocy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ligę Mocy gramy.
O, czekaj, nie, jeden gadżet i jeden Star Power.
Patrz, tylko ja nie mam tyle procent, żeby grać.
Edgar, gadżet. Dobra, dobra. Pan P, gadżet.
No to podładuj, dawaj to ładuj.
Czekaj, czekaj!
Nie, nie.
Kiełek na Star Power. 15 tysięcy mam monet. Czekaj, to jest która... Zaraz zobaczę, ile postać jeszcze muszę ulepszyć. Tak, tak. Muszę ulepszyć jeszcze... A, bo nie odebrałam rzeczy, dobra. Odbiorę te rzeczy zaległe. O. Star Power do Lu, no to z czego się cieszę.
Wyłączę, żeby tego stu.
Rafsa, czekaj, czekaj.
Na ekran kieruj.
A, i do Tary mam gadżet i Star Power.
Raz, dwa, cztery postacie.
Co postaci?
No musisz wymóc.
Cztery postacie.
5. 12 tysięcy.
Nie, da radę.
Nie, to akurat, choć nie, zabraknie troszeczkę, bo mam Borafsa i Stu trochę więcej.
Raz, sześć, Stu.
No niestety, zabraknie kilka monet. No popatrz, Maxa tutaj. No i Maxa mam na Star Powerze, dobrze. Jeszcze 4.
To Stu.
8 bita.
Najpierw ulepszy.
Nie no, po kolei idziemy. Bo czeka ten Barley i czeka, ażeby go ulepszyć i...
Nie uda ci się.
Nie no, nie wystarczy mi na jedną postać.
Ale ulepszysz trochę.
A, nie ulepszyłem go na Maxa.
No nie.
Ale patrz, jak to pięknie wygląda, patrz, jak to pięknie wygląda.
Na dwie osoby. Na dwie postacie nawet nie wystarczy.
Choć, czekaj, nie no, kawał, niedużo zabraknie. No, wciskaj, wciskaj. No i teraz tak jakby jest to. To.
No nie wystarczy.
No. No, ani legendy, ani nie wystarczy monet.
Wymaksuj go jak możesz.
No wymaksuję, no ale co to mi to da?
Ile mam postaci? 35. Do 10 mi brakuje.
Ej, to tylko ty postać dzisiaj dropnąłeś.
Dwie. Nie, jedną Colette.
Dwie? No właśnie. Żeby bez przesady. Dobra. Mam na siódmej Ruffsa.
I gotta chase you.
Mało mi brakuje.
No na siódmej mocnej już Colette.
Dobra, będzie kilka monet trzeba zdobyć. Ale już jedna tylko postać. No dobra.
Gram coś?
No dawaj.
Widzowie, no widzicie, byłem przegrany dzisiejszego odcinka. Zostawcie mi przynajmniej łapeczkę w górę i subskrypcję.
A ja nie.
To jest szczęściarz. No i widzimy się w następnym odcinku.
<laughs> To jest szczęściarz.
Siemanko!